Dzisiaj przewiązywanie na stanowisku. Dochodzimy do stanowiska po prowadzeniu drogi jednowyciągowej. Wpinamy ostatni przelot. Robimy wpinkę. Drugim ekspresem dopinamy się do tego ekspresa, z którego zrobiliśmy ostatnią wpinkę. Jeden z karabinków do karabinka, do którego wpinaliśmy linę, a drugi do łącznika uprzęży. Teraz stajemy w ten sposób, aby te dwa ekspresy naprężyły się. Jest wtedy oczywiście dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że któryś y, zamek nam się wypnie. I w kolejnym etapie wybieramy sobie linę około dwóch metrów z nad ekspresa. Tak praktycznie to jest mniej więcej tyle, żeby wpadło nam poniżej stóp. A potrzebny jest nam ten zapas do tego, żeby swobodnie przewiązać się przez kolucho i przywiązać się z powrotem do uprzęży ósemką. Teraz co robimy? W miejscu, w którym tutaj już po wybraniu liny, w tym miejscu wiążemy sobie wyblinkę. Mamy zawiązaną wyblinkę na karabinku zakręcanym i karabinek ten wpinamy do łącznika uprzęży. Oczywiście zakręcamy karabinek, dociągamy wyblinkę i teraz zobaczmy, jaka jest sytuacja. <clears throat> Ta wyblinka zastępuje nam jakby ósemkę, czyli tutaj cały czas jesteśmy przez partnera asekurowani, więc możemy odwiązać ósemkę, którą wiązaliśmy na dole, przewiązać linę przez kolucho, przywiązać się z powrotem do uprzęży i zlikwidować to zabezpieczenie w postaci wyblinki i po wybraniu luzu przez partnera zjechać na dół. A więc co robimy? Rozwiązujemy tą ósemkę.
Oczywiście tą ósemkę na linie również musimy rozwiązać. I teraz końcówkę liny przekładamy najpierw, tak jak lina wchodziła tutaj od wyblinki do ekspresa, tak przekładamy końcówkę tutaj, po to, żeby ta lina nie poskręcała nam się po, o ekspresy. Przekładamy końcówkę oczywiście przez kolucho i z powrotem, tak jak na dole, przywiązujemy się do liny ósemką. Kiedy przywiązaliśmy się już z powrotem do uprzęży i lina oczywiście przechodzi przez kolucho, możemy zlikwidować to zabezpieczenie, tak jak przed chwilą sobie powiedzieliśmy, ponieważ było nam tylko ono po to potrzebne, żebyśmy byli cały czas asekurowani przez partnera podczas przewiązywania się na stanowisku. Karabinek zakręcany oczywiście na szpejarkę. I teraz najlepiej zrobić to w ten sposób, że stajemy trochę bliżej, tak żeby ekspresy na chwilę stały się luźniejsze i rzucamy do partnera komendę blok. Kiedy usłyszymy z dołu potwierdzenie masz blok, jeszcze raz wszystko sprawdzamy, czy ósemka jest dobrze przywiązana przez uprząż, czy jest dobrze zawiązana, czy jesteśmy przewiązani przez kolucho i oczywiście w tym momencie możemy odpiąć ekspresy i komenda dół. Jesteśmy opuszczani. To wszystko. Do zobaczenia.